No cześć, Laczuś. No, słuchaj. No ja y, na kamerkę sobie patrzyłam, patrzyłam. Nie macie, to sobie myślę, nie będę wychodzić, no bo do kogo, prawda? No ale patrzę, że lecisz na śniadanie. No to chciałam ci potowarzyszyć, jeśli mogę tu przysiąść sobie z kawusią. No nie było cię cały wieczór. No, spytałam się, pytałam się właśnie twoich kolegów, koleżanek, gdzie jesteś, ale nikt nie chciał cię zdradzić twojego punktu lokalizacyjnego. Nikt nie chciał zdradzić, gdzie Laczek jest. Nie wiem, gdzie ty... O, weź tą muchę. Gdzieś? Mucha wylądowała. Nie? Lepsze tam jabłko, tak? Mhm. No, także yy, nie znalazłam cię wieczorem. Nie przyszłam rano, nie ma cię. No ale dobrze, że ja tu mam podglądaczkę, to sobie <laughs> podglądnęłam, że jesteś, nie? No to sobie chwilę posiedzimy. No dobrze. No cicho będę siedzieć, nie martw się.